Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj na obiad przygotowałem przepyszne kukurydziane naleśniki w stylu meksykańskim. Nie są to naleśniki składane, zawijane, one są podawane otwarte. Spójrzcie, mamy tutaj przepyszny farsz z gotowanego kurczaka z fasolą. I jeżeli został Wam kurczak, na przykład z jakiejś zupy, z rosołu, to proponuję Wam, żebyście przygotowali sobie takie danie, bo ten smak tego farszu jest naprawdę niesamowity. No i do tego dodałem też kwaśną śmietanę, zrobiłem salsę pomidorową i dodałem takie dodatki jak awokado. Wygląda to naprawdę niesamowicie, a jeżeli lubicie więcej dań z kukurydzy, to koniecznie wejdźcie na mój kanał, bo tam przygotowałem przepyszne placuszki arepas. Też z kurczakiem. Sami zobaczcie, link do tego filmu znajdziecie w opisie, a ja zabieram się za gotowanie. Zapraszam. Na samym początku musimy przygotować sobie naleśniki. I naleśniki robimy z mąki kukurydzianej, nie z tej harina de maíz, bo to jest inna mąka, to jest zwykła mąka kukurydziana, niegotowana. Spójrzcie, ona jest taka bardzo, bardzo żółta. I dodajemy jedną szklankę mąki, jedną szklankę mleka, tak? Dodajemy jedno jajko. Dodamy też odrobinę soli. Hop. I wymieszajmy sobie to wszystko. Zobaczymy, jak to ciasto na naleśniki będzie się zachowywać. O, widać, że jest ładne. Tyle nam powinno wystarczyć. Dodamy sobie jeszcze tutaj odrobinę wody, ale nie za dużo. Taką 50 wody. I teraz to ciasto musimy zostawić sobie na jakieś 5 minut. Niech ono sobie odstoi tutaj. I za chwilę będziemy smażyć naleśniki. Ale w tym momencie jest też dobry moment, żeby przygotować nadzienie. Podstawą naszego nadzienia będzie czerwona fasola. Już Wam pokazuję, co robię z fasolą, bo muszę sobie ją uprażyć. Dlatego na patelnię dodaję oliwę, wrzucam fasolę, hop, i prażę sobie. Fasola się fajnie praży tutaj, jak widzicie pęka i ona nam tutaj zmięknie. I teraz przejdźmy do kurczaka. Kurczak, jakiego będę dzisiaj używał, jest to ugotowane udko z kurczaka. I tak naprawdę to Meksykanie robią, że właśnie gotują udka i dość często takie gotowane mięso jesteście w stanie znaleźć w jakiejś tortilli, w quesadillas i innych rzeczach. Tak więc kurczak wcześniej jest ugotowany, zwyczajnie w rosołku, bez żadnych przypraw. I takiego kurczaka rozdzielam i wkładam bezpośrednio tutaj na patelnię.
Kurczak jest oddzielony i teraz też go podsmażam tutaj z moją fasolą. Tu robimy cały nasz farsz. Spójrzcie, jak to ładnie wygląda. I teraz tak, do naszego farszu dodam sobie jeszcze czosnek posiekany. I chciałbym Wam jeszcze powiedzieć, bo niektórzy pewnie zauważą, że ja tutaj dodałem tą skórę z kurczaka. Dlaczego? Bo lubię. Lubię, kiedy ona jest taka fajna, chrupiąca. Naprawdę uwielbiam taką skórkę z kurczaka. Jeżeli ona Wam nie pasuje albo nie lubicie, to możecie zawsze oddać ją dla pieska. Nie mam z tym żadnego problemu. Teraz też możemy doprawić nasz farsz solą himalajską. Dodaję też odrobinę pieprzu, ale tylko odrobinę, żeby to wszystko przeszło tymi smakami, bo sól wyciąga wodę i dzięki temu ten kurczak fajnie nam się tutaj podpiecze. Dobra, skoro to już mamy, to przychodzi też kolejny czas na nasze naleśniki. Naleśniki robi się trochę długo, więc w międzyczasie będę je sobie tutaj smażył. Na rozgrzaną patelnię wlewam oliwę i po prostu wlewamy ciasto tak jak zwykłe naleśniki, tylko pamiętajcie, że ta mąka kukurydziana trochę inaczej się zachowuje, więc warto zawsze przed nabraniem masy zamieszać sobie tą masę na naleśniki. Dobra, wlewamy to, hop, rozprowadzamy naszego naleśnika ładnie po całej patelni i czekamy, aż się usmaży. Jeżeli mamy jakieś dziurki, możemy je sobie zalepić. Naleśnik jest gotowy, więc możemy go ściągnąć. Spójrzcie, jaki fajny, żółciutki, idealny. I teraz tak, ja sobie zrobię za chwilę drugiego naleśnika, ale w międzyczasie wrzucę kilka rzeczy, które nam się przydadzą do naszego kurczaka, do naszego nadzienia. Dodaję tutaj cebulkę, hop, niech ona się też z tym wszystkim podsmaży. Pięknie to wygląda. I zalewam to pomidorem. Po prostu daję tutaj jednego pomidora. Bank. To wszystko podsmażam sobie dość żywo na tej patelni. Ale to jeszcze nie wszystko, bo teraz też możemy dodać przyprawy. Ja dodaję przyprawę do kuchni meksykańskiej i dodaję jej dość dużo. Hop, bo taką jedną łyżkę. Ponadto nie ma kuchni meksykańskiej bez kminu rzymskiego, więc też tutaj wrzucimy dość dużo tego kminu. Kmin jest naprawdę bardzo, bardzo aromatyczny. No i dodam sobie taką dużą szczyptę suszonego imbiru. To wszystko podsmażam, mieszam ze sobą, te smaki się ze sobą zaprzyjaźnią. No i w międzyczasie usmażę sobie kolejne naleśniki. Naleśniki są gotowe, farsz też jest gotowy, więc teraz pokażę Wam, jak przygotować bardzo fajną, szybką salsę. Mam tutaj pomidory, bo mamy fajny sezon na pomidory. Teraz one są bardzo słodkie i mega soczyste, dlatego wrzucam tutaj czerwone pomidory. Oczywiście one są obrane ze skórki, no i nie mają tych środków. Dodaję też żółte pomidory. Możecie się tutaj bawić kolorami, wszystkim czym chcecie.
No i nie ma meksykańskiej kuchni bez świeżego chili. Ponadto wrzucam tutaj dość dużo zielonej cebulki i dodaję też świeżą kolendrę, która naprawdę poprawi nam smak tej salsy. Hop. Czym przyprawiam moją salsę? Oczywiście solą, bo sól teraz wyciągnie wodę z tych pomidorów. Hop. Dodaję też odrobinę świeżo zmielonego pieprzu. Dodaję oliwę. O, dość dużo tej oliwy. Lubimy takie smaki. I tutaj wciskam sok z limonki. Pięknie to wygląda. Spójrzcie sami. Teraz wystarczy tylko to dobrze wymieszać. I nasza orzeźwiająca, lekko pikantna salsa jest już gotowa. Więc możemy wykładać moje naleśniki. Jesteśmy już na końcu naszej drogi. Możemy zacząć składać nasze naleśniki. Oczywiście nie będziemy ich zwijać. Zrobimy je w troszeczkę inny sposób. Już Wam pokazuję. Bierzemy ten farsz i muszę Wam powiedzieć i muszę Wam się pochwalić, że ten farsz jest naprawdę bardzo fajny, bo ta prażona fasola fajnie go związała. I polecam wszystkim, żebyście sobie przygotowali coś takiego w domu. Na to daję moją przepiękną salsę, albo tak bardziej obok. O, widzicie? Układam jeszcze ładnie kawałki chili. Tak. Do tego układam też awokado z boku. Polewam to wszystko kwaśną śmietaną. I mamy tutaj naprawdę bardzo dużo smaków, bo chili jest pikantne, śmietana jest kwaśna, jest łagodna. Mamy salsę, która tutaj też orzeźwia. I to wszystko też dekoruję, spójrzcie, przepiękną kolendrą świeżą. Tak wyglądają moje naleśniki. Ja jestem bardzo z nich zadowolony. Resztę składników po prostu kładę na stół i niech każdy sobie zwija, jeżeli chce dokładkę. A jeżeli lubicie dania Ameryki Południowej, to koniecznie wejdźcie też na mój kanał, bo tam przygotowałem przepyszne kukurydziane placuszki arepas nadziewane kurczakiem. Link do tego filmu znajdziecie w opisie. A ja się z wami już żegnam i życzę smacznego!